Wszechświat jest odbiciem świadomości, a wszystko w twoim życiu, twojej rzeczywistości i twoich doświadczeniach jest jak przesłuchanie do roli w sztuce o twoją uwagę. Podobnie jak ciała niebieskie krążą wokół słońca, tak twoje myśli, uczucia, postrzeganie i doznania zależą całkowicie od energii, którą w nie inwestujesz. To, co ignorujesz, przestaje istnieć w twoim doświadczalnym wymiarze. Wyzwanie pojawia się z powodu nieświadomości, z jaką często nawigujemy przez ten proces. Cokolwiek dzieje się w twoim życiu, nie musi stać się twoim doświadczeniem, jeśli zdecydujesz się nie poświęcać temu swojej uwagi. Może to brzmieć antyintuicyjnie, ale jest to fakt warty rozważenia. Gdy odmawiasz zainwestowania swojej uwagi, wydarzenia i okoliczności tracą swój wpływ na twoją częstotliwość wibracyjną. W dziedzinie prawa przyciągania myśli są często przedstawiane jako kreatorzy rzeczywistości. Jednak myśli same w sobie są pustymi naczyniami. Po prostu zabiegają o twoją uwagę, a ty masz moc, aby je energetyzować, mówiąc tak, lub odrzucać je, mówiąc nie, dziękuję. Myśli kierują przepływem twojej energii, determinując odpowiedź wszechświata. Dlatego kluczem do rozmowy z wszechświatem jest kierowanie swojej energii w stronę myśli, które rezonują z pozytywnością, i ignorowanie tych, które emanują negatywnością. Pierwszym krokiem w naszej podróży do rozmowy z wszechświatem jest zwracanie uwagi na swoją uwagę. Od momentu, gdy wchodzisz w ten świat, wszechświat pyta, czego pragniesz? Aby skutecznie komunikować swoje pragnienia wszechświatowi, musisz zrozumieć język energii, którym on przemawia. Wszechświat nie rozróżnia języków. Odczytuje twoje wibracyjne reakcje. Każda reakcja, którą oferujesz wszechświatowi, jest postrzegana jako tak, proszę daj mi więcej tego. Zrozumienie tej dynamiki jest podobne do opanowania sztuki selektywnego zaangażowania. Podobnie jak uzdolniony dyrygent kierujący orkiestrą, musimy wybierać, które myśli i emocje wzmacniać poprzez naszą uwagę. Gdy decydujemy się skupić naszą uwagę na konkretnym aspekcie naszej rzeczywistości, w istocie oddajemy głos za jego wzmocnieniem. I odwrotnie, powstrzymując naszą uwagę od określonych myśli lub okoliczności, przekazujemy wszechświatowi wiadomość, że nie jesteśmy zainteresowani lub sprzeciwiamy się ich obecności w naszym doświadczeniu. To głębokie uświadomienie podkreśla naszą ogromną moc w kokreacji naszej rzeczywistości. Nasza uwaga służy jako przewód, przez który komunikujemy nasze preferencje wszechświatowi, dyktując warunki naszego życia.
Przechodząc do drugiego aspektu, myśl i mów w czasie teraźniejszym. Wszechświat w swojej nieskończonej mądrości rozpoznaje tylko teraźniejszość jako rzeczywistość, ponieważ wszystko rozwija się w obecnej chwili. Myśli o przeszłości i przyszłości mogą się pojawiać, ale są jak echa, podczas gdy teraźniejszość jest miejscem, gdzie wszechświat słucha uważnie. Gdy kontemplujemy wszechświat jako manifestację świadomości, zdajemy sobie sprawę, że sam akt myślenia jest formą komunikacji z tą rozległą istotą. Jednak wszechświat pojmuje nasze myśli i uczucia inaczej, niż moglibyśmy początkowo postrzegać. Rozważ to. Jeśli wielokrotnie mówisz „będę odnosić sukcesy”, wszechświat słyszy „nie chcę sukcesu teraz”. Zamiast tego czuj się tak, jakbyś już posiadał to, czego szukasz. Każda możliwa rzeczywistość już istnieje, włączając w to to, czego pragniesz. Poczuj się tak, jakbyś już to osiągnął, a wszechświat zacznie kształtować twoją rzeczywistość odpowiednio. Głęboką implikacją jest to, że musimy czuć się tak, jakbyśmy już posiadali to, co chcemy przyciągnąć. Kontynuując naszą podróż do zrozumienia, jak rozmawiać z wszechświatem, dochodzimy do kluczowego kroku rozszerzania świadomości. Jest to podobne do zdobywania biegłości w złożonej grze, gdzie zasady nie zawsze są oczywiste. Życie, w przeciwieństwie do liniowej historii, jest dynamiczną i interaktywną grą, a twój poziom mistrzostwa jest determinowany przez twoją świadomość jego wielowymiarowych aspektów. Rozważ tę analogię. Gdy angażujesz się w grę w pokera z doświadczonymi graczami, ci, którzy są początkujący, mogą łatwo paść ofiarą ich strategicznych manewrów. Podobnie, gdy rozszerzasz swoją świadomość i stajesz się świadomy niezliczonych zmiennych we wszechświecie, zwiększasz swoją zdolność do nawigowania przez złożoności życia. Jest to podobne do uczenia się niepisanych zasad gry, umożliwiając ci podejmowanie dobrze poinformowanych decyzji i ostatecznie zyskanie większej kontroli nad własną rzeczywistością. Proces rozwoju świadomości prowadzi do głębszego poznania swojego wewnętrznego ja, zrozumienia własnych wzorców myślowych i dostrzeżenia połączenia z wszechświatem, który cię otacza. Naszym czwartym krokiem jest słuchanie twojego systemu przewodnictwa, który służy jako twój kompas w rozległym wszechświecie energii. Wszechświat nie rozumie ludzkich języków. Rozmawia w języku energii. Myśli i słowa często okazują się zawodne, ponieważ rzadko są zgodne z twoim prawdziwym wewnętrznym stanem. Twoje uczucia, intuicja, intuicyjne odpowiedzi, one służą jako twój system przewodnictwa. Gdy coś czuje się dobre, rezonuje z twoją prawdziwą ścieżką. I odwrotnie. Gdy czuje się złe, wskazuje na odejście od twojego autentycznego ja.
System przewodnictwa opiera się na rezonansie. Podążaj za tym, co z tobą rezonuje, ignoruj to, co nie i nie przypisuj znaczenia temu, co wywołuje negatywność. Umysł ego może próbować przekonać cię, że podążanie za nim doprowadzi do przyjemności. Jednak ważne jest, aby rozróżnić między pragnieniami kierowanymi ego a prawdziwym rezonansem. Jeśli czuje się dobrze, zaufaj temu, jeśli czuje się źle, uwolnij to. Konsekwentnie podążając śladem tego, co czuje się dobre, wyrównujesz się ze swoją prawdziwą ścieżką, eliminując potrzebę nadmiernego myślenia. Teraz zagłębmy się w nasz piąty i ostatni krok. Wykorzystanie mocy powtarzania. Aby zgłębić działanie wszechświata, zajrzyj w dziedzinę swojego podświadomego umysłu, który odzwierciedla modus operandi wszechświata. Prawo przyciągania czerpie głównie z twojej podświadomości. Ignoruje ulotne myśli twojego świadomego umysłu, który nieustannie przeskakuje między różnymi tematami. Twój podświadomy umysł, w przeciwieństwie do świadomego, nie ma zdolności odrzucania informacji. Pozostaje bezstronny, bezstronnie akceptując wszystkie punkty widzenia. Podświadomość nie może odróżnić rzeczywistości od wyobraźni, często wywołując emocje, jakby przeszłe wydarzenia rozgrywały się w teraźniejszości. Istotne jest więc, aby pozostać zakorzenionym w teraźniejszości i unikać rozpamiętywania przeszłych ran, ponieważ trwanie w nich może przyciągać podobne doświadczenia i utrwalać stare błędy. Co więcej, podświadomość nie ma intencjonalności. Jest jedynie repozytorium przechowywanych danych. Absorbuje to, co przyciąga najwięcej uwagi, w tym sumę twojego społecznego uwarunkowania i osobistych doświadczeń. Twoja podświadomość nie filtruje niezdrowych myśli. Ta odpowiedzialność spoczywa na twoich barkach. Wykorzystując moc powtarzania, możesz aktywnie przeprogramować swoje podświadome przekonania. Załóżmy, że dążysz do transformacji z niepewności w pewność siebie. Wielokrotne potwierdzanie „jestem najbardziej pewną siebie osobą na świecie” może być twoją mantrą. Kluczem jest nie tylko wypowiadanie pustych słów, ale prawdziwe odczuwanie pewności siebie, której szukasz. Tutaj istotne jest rozpoznanie, że twój obecny stan jest nieistotny. Twoje skupienie powinno być na tym, kim chcesz się stać. Poprzez nieustanne wzmacnianie pozytywnych afirmacji zaczynają one łączyć się energetycznie. W konsekwencji twoja podświadomość chwyta tę zmianę i zaczyna manifestować ją w twoim polu doświadczenia. Gdy naprawdę czujesz się bardziej pewny siebie, twoje działania, zachowanie i słowa naturalnie będą odzwierciedlać tę nowo odkrytą pewność siebie.
Na zakończenie pamiętaj o tej fundamentalnej prawdzie. Jesteś wszechświatem, a rozmowa z wszechświatem równa się rozmowie z twoim wyższym ja. Trzymasz lejce swojego istnienia. Jesteś u sterów. Zbadaj swój wewnętrzny stan. Oczyść się i oczyść swoją istotę. Wszechświat odzwierciedla twój wewnętrzny stan. Biorąc odpowiedzialność i wyrównując swoją świadomość z pozytywnością, efektywnie komunikujesz się z wszechświatem. Twoja rzeczywistość jest twoim płótnem, a ty jesteś artystą.